Witajcie w programie Kopiuj Wklej, programie, który udowadnia, że Wikipedia jest mało wiarygodnym źródłem informacji, ale wystarczająco wiarygodnym, by skończyć edukację. Dzisiaj z nami jest Paweł Rosa, przywitaj się.
Cześć, witam serdecznie wszystkich.
Krzysztof Krysiak, przywitaj się. Witam wszystkich, jak Krzysztof Krysiak i prowadzi nam, zadaje nam pytania, znaczy wiedzę nam daje Janek Kępa.
Otwórzcie głowy, bo zaraz wleję wam tyle informacji, że się
<laughs> Zalej do pełna.
Nasra nam do mózgów.
rozpłaczecie się od tej informacji. Klikam losuj. I powierzchnia cylindryczna.
O!
Uuu. Powierzchnia utworzona przez linię prostą, zwaną tworzącą, przesuwającą się równolegle do obranego kierunku wzdłuż krzywej zwanej kierującą. Koniec.
Koniec?
O, to, to krótki artykulik nam się trafił.
Zobacz też powierzchnia stożkowa.
Zobacz memy.
Nie patrzymy powierzchni stożkowej.
Koniec. Okej. To było bardzo krótkie.
Podaj nam wzór na obliczenie pola yy, walca.
Pi r kwadrat razy h.
Ale pola całego?
Geniusz.
Ja nie wiem.
Pi r kwadrat razy h, bo pi r kwadrat to jest koło i razy h wysokość.
Po koła i podnosisz ile masz wysokości.
A, a to jest objętość, nie powierzchnia.
Powiedzia- Powiedziałeś powierzchnię czy objętość?
O, ty powiedziałeś powierzchnia.
Powiedziałem powierzchni, przepraszam, Jezu, macie rację.
A, powierzchnia. No to masz dwa pi r, dwa pi r razy h.
Nie.
Nie no, masz...
Obwód koła razy wysokość.
Ale to jeszcze potrzebujesz dwóch kół.
Obwód koła razy powierzchni dwóch kół jeszcze, czyli pi r.
Powiedział obwód czy powierzchnia cylindra?
Powierzchnię.
Powierzchnia cylindra.
Czyli masz te dwa, dwa.
Cylindra.
A nie dołu i górę. Ty trafisz cylinder jako po prostu bez, bez tych górek i dołu.
Cylinder, czyli... No tak, to jest cylinder.
Okej.
Tak mi się wydaje.
Okay. Nie wiem. Do przodu.
Nieważne. To jest bardzo dobre pytanie, jak traktować to.
Who cares?
A licealiści by wiedzieli.
O! Miejscowość, ale to jest bardzo krótkie, nie, nie, nie mówcie weto.
O, już poszliśmy dalej, okej, dobra.
Nie, nie, nie. Libeznice, wieś i gmina w Czechach, w powiecie Praga Wschód, w kraju śro, środkowo-czeskim.
Kraju środkowo-czeskim?
W kraju środkowo-czeskim. Mogę to kliknąć, jeśli jesteście bardzo
Nie,
Mają lepsze i, go- mają
ciekawi.
nie, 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 nie.
lepsze i gorsze Czechy?
Według danych...
Weto.
Ale to jest
Weto, weto chcę użyć.
Bo krótki artykuł, zmarnowałeś
krótkie!
Ale chcę użyć tak czy siak.
weto.
Nie podobają mi się artykuły o miastach. I piłkarz.
Ty nie, nie, jak teraz będzie piłkarz, to nie możemy tego użyć. Ty dostaniesz zakaz używania weta.
Mar... Maria Goretti.
Oj, widzisz? Proszę.
Film z dwa tysiące trzeciego roku.
To jest film?
Włoski film biograficzny z dwa tysiące trzeciego roku opowiadający o życiu zamordowanej w wieku dwunastu lat świętej Kościoła katolickiego Marii Goretti.
Fabuła jest jakaś tam
Słucham dalej.
Nie ma
podana?
Jest dalej coś?
nic dalej, jest tylko linki zewnętrzne.
Nic nie ma dalej podane.
Nawet nie dowiemy się, czemu była świętą?
W bazie Filmwebu, w bazie I M D B, plakat z filmu. Mogę kliknąć te trzy rzeczy, tylko tyle. Ma dziewięćdziesiąt minut czas trwania, w języku włoskim został nagrany. Data premiery dwudziestego trzeciego lutego dwa tysiące trzeciego roku.
Kliknij link może w Filmweba, tam będzie opis filmu.
Może będzie opis. Chcę się dowiedzieć, o czym to jest.
Chcecie w, w Filmwebie? Chcecie ten... Czekaj, nie, bo ja mam Maria Goretti w bazie Filmweb. Tylko tyle mam. Nic więcej. Czyli mogę kliknąć Maria Goretti albo w bazie Filmweb.
Film web.
Ły. Film web.
Film web. Kliknąłem. Film web. Polski serwis internetowy.
A, i tylko tyle.
No tak, no to tylko tyle mam, no.
<laughs> Fuck.
Nie no, mam więcej.
Dobra. Idźmy dalej.
To nam, to nam nie
Poświęcony filmom i... Nie no, mam więcej.
Idźmy dalej, idźmy dalej.
wyszło teraz, nie wyszło nam.
Nie mogę, jesteście niesamowici.
O, ty też jesteś niczego sobie.
Linia trzeciego, linia trzy metra w Atenach. Linia trzy metra w Atenach. Jedna z trzech linii metra w Atenach biegnąca z Agia Marina do międzynarodowego lotniska imienia Elefteriosa Venizelosa przez stację Syntagma. Niektóre kursy pociąg- pociągów metra kończą bieg na stacji Douksisis Plakendias. Początkowo otwarto odcinek między Etniki Amina i Syntagma w dniu, w dniu dwudziestego ósmego stycznia dwutysięcznego roku wraz z linią, wraz z linią dwa.
Ile mają linii metra w Atenach?
W dwa tysiące dwunastym roku rozpoczęto prace budowlane dotyczące ostatniego podziemnego przedłużenia linii trzy do Dimitiko Teatro przez Pireus.
Wyda...
Planowane zakończenie budowy przewidziane jest na koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Wydaje mi się, że wszyscy mają więcej linii metra niż my.
Zakładam, że jak jest M trzy, to znaczy, że mają trzy linie metra.
Oznaczenie linii trzy, liczba stacji dwadzieścia jeden, sześć w budowie.
Ale jaka długa, uuu.
Długość czterdzieści jeden kilometrów.
Uuu. Ile?
czterdzieści jeden kilometrów.
Okej.
E, Powiem wam jeszcze taką bardzo ciekawą rzecz, którą chyba, chyba byście się nie spodziewali, ale to jest bardzo ważne.
Okej.
Rozstaw szyn. tysiąc czterysta trzydzieści pięć milimetrów.
Uuu.
A jakie są standardy europejskie, Januszu?
Nie wiem, nie, nie, nie byłem na kolejnictwie, ale na, moja koleżanka, moja, moja koleżanka Joanna yy, kolejow, jest projektantem kolejowym.
Ty nie jesteś fanatykiem pociągów przypadkiem? A nie, metra, no nie.
Joanna Kolejowa. Jest projektant...
<laughs> Tak by miała, gdyby była władcą. Tak, tak.
Jest projektantem kolejowym?
Yy, tak. W sensie projektantem yy, obiektów kolejowych. Tak.
Ciekawe. Ciekawe. E, najdziwniejsza sytuacja, jakie mieliście kiedykolwiek w metrze.
I nie tylko tam trakcji. I trakcji też w sumie.
Pani Joanno, to jest źle zaprojektowane. Ale dlaczego?
Czy bo mostowe i trakcje, tak?
Widzi pani.
Na nich, tak, no.
Widzi pani. Tutaj nigdzie nie ma możliwości, żeby pociąg się zepsuł i było opóźnienie. To jest zrobione za dobrze.
<laughs> Proszę zepsuć natychmiast.
Proszę tutaj wysypać kamieni.
A ona z Radomia jest, więc to, to wiadomo. A tam zawsze pociągi się psują na trasie na Radom, więc to jest w ogóle.
Najdziwniejsza sytuacja w metrze, jakimi byliście świadkami. Jaki byliście świadkami.
Eee,
Ja mało metrem jeżdżę.
Znaczy no ostatnio to też owszem, ale tak to sporo.
szczerze mówiąc,
Parę dni temu jechałem metrem. Było strasznie mało ludzi w godzinach szczytu.
No a no, te, teraz to...
bardziej w pociągach niż w metrze, ale jak już jeździłem metrem, się zastanawiam. Oczywiście oprócz tego, że był oczywiście ktoś pijany i policja go starała się obudzić. Wstawaj, wstawaj, wstawaj. To wydaje mi się, że nic specjalnego.
Zbychu! Wstawaj!
No, coś takiego. Proszę wstać. Proszę pokazać bilet. Wiadomo, że nie ma biletu.
Szczerze to głupie pytanie zadałem, bo ja też nic takiego nie mam.
Yy...
<laughs> Porozmawiajmy o pozytywach. Darmowe toalety. Ile razy mi dupę uratowało? <laughs>
Nie, poczekaj. E, no czekaj, gdzie to było, że Star Warsy, to, to Wardęga nagrywał w, w metrze, tak?
Wardęga to nagrał, że był Darth Vaderem, tak.
No to jaka jest najdziwniejsza sytuacja, jaka odbyła się w metrze? No Wardęga oddawał Gwiezdne Wojny, oddawał.
Urodził się generalnie Wardęga.
Pani Gronkiewicz-Waltz zostanie zapamiętana jako ta wielka, która <laughs> otworzyła toalety dla ludu. To będzie największe osiągnięcie.
Gronkiewicz trzecia darmowa toaleta.
Racja, toaleta w... Rzeczywiście, że uratował. Masz rację.
No.
Zapomniałem o metrze Kabaty. Rzeczywiście uratowało mnie kilka razy.
No.
No.
Nie no, metro to ja, darmowe łazienki to ja szanuję. Pamiętam te czasy, jak trzeba było płacić po parę złotych, to...
Racja. Racja.
No.
Klikam, losuję.
Wyobrażacie sobie? Wielka sprawa, że prawie oddano działki przy, przy, na placu, prawie oddano działki w centrum Warszawy. Jak to przykryć? Darmowe toalety.
Darmowe toalety.
I ja to kurwa szanuję.
Wybory korespondencyjne, darmowe toalety na dworcach.
Jezu, darmowe toalety, jak ja szanuję. Jedna... Jeden raz w życiu dostałem mandat... Nie. Jeden z was... Dobra. Dostałem mandat kiedyś w metrze za przeskoczenie bramki.
No.
I to wyglądało <laughs> tak. Znaczy nie przeskoczenie.
Że się przewróciłeś.
Prze... Przeszedłem przez bramkę tą przeznaczoną dla inwalidów? Ta, która jest otwarta z reguły.
<laughs> To powinni cię puścić.
A, no, no.
<laughs> I to było tak, że ja się śpieszyłem na...
<laughs> A czy jak zatrzymali cię, to zrobiłeś takie...
<laughs> Śpieszyłem się na egzamin. Tak naprawdę się śpieszyłem na egzamin. I widzę, że otwarta bramka. Wszyscy przechodzą. No to ciach przez tą bramkę. Idę schodami, patrzę, a na końcu schodów stoi już dwójka policjantów, tacy zadowoleni się na mnie patrzą. <laughs> I tylko już zapraszam, zapraszam, proszę pana. E...
Chyba bym po, po prostu próbował iść.
<laughs> Udawać, że i nie widzisz ich.
To była taka, co się, to była po prostu otwarta awaryjna, czy...
Ta, tak, otwarta po prostu.
Czy ty ją otworzyłeś?
Nie, nie, otwarta była.
To ja bym po prostu poszedł.
Bo poszedłbym, ludzie tak robią.
No wszyscy.
Jeśli masz wszy... Myślę...
No to jest dziwne, nie? Wszyscy policjanci to byli.
Ale to byli policjanci czy Straż Miejska? Okej, to uf.
Dlaczego ów?
No bo jest Straż Miejska też ci krzywdę zrobiła.
<laughs> Nie, to, to byli bardzo mili, powiedzmy. Znaczy, no poza tym stawieniem mandatu, tam, pod, wiesz, podszedłem do nich, mówią, e, nieładnie.
Ile ten mandat?
No właśnie do tego z, z, zmierzam. Nieładnie, nieładnie, ma pan może jakieś tam kartę, że pan jest inwalidą może? Mówię, że nie, nie. E, wytłumaczyłem mi, że po prostu śpieszę na egzamin, nie, nie miałem czasu teraz otwierać plecaka, szukać tego i tak dalej. I oni mi tam zaczęli grozić, że tutaj mandacik... Pie...
Wychodzi się z metra bez szukania czegokolwiek.
Wchodziłem.
A wchodziłeś!
Wchodziłem.
A.
E, tutaj mówią, że o, pięćset, pięćset złotych mandacik, pięćset złotych mandacik, coś tam, jakieś takie, takie, takie głupoty mówili, nie?
Co? Oni sobie chyba i...
Żeby postraszyć mnie.
Ta.
Ja tak mówię, dobra, bo już mi nie zależało, to była chyba ostatni termin egzaminu, już nie mogłem więcej go pisać, to chyba jakaś poprawka była. I ja już mówię, Do, dobrze, niech pan mi da cokolwiek, ja muszę iść po prostu. <laughs> Już takie, dobra, zapłacę, niech pan mi da to, tą karteczkę. I w końcu chyba zobaczyli, że nawet mi jakby nie zależy na sprzeciwianiu się im, dali mi pięćdziesiąt złotych ostatecznie mandat.
Na życiu.
Znaczy, no i tak, mandat, ale fair enough. Fair enough. Jakbym zaczął się kłócić, podejrzewam, żebym dostał więcej.
Dlatego Paweł ma od tamtej złe słowa na temat policji wytatuowane na plecach od tamtej pory.
<laughs> Nie, on ma e, linię metra w rzucie. E, warsza- warszawskie na plecach, żeby się nie zgubił.
<laughs>
<laughs> Od Kabat pod, e, aż po same Młociny. <laughs> Z nazwą stacji.
Kiedyś linia metra była dla mnie przerażająca. Ja byłem pewien, że się zgubię. I parę razy chyba nawet się zgubiłem, musiałem wracać.
Nie, linia metra sama w sobie nie jest zła. Wejścia do linii, me- wejścia na stację metra są przerażające, bo nie wiesz, którędy wejść, żebyś dobrze wszedł. W sensie swojego czasu kiedyś tak było. Mia- ja tak miałem.
Ja nigdy nie wiem, jak wyjść.
Na, na Świętokrzyskiej, każdy to
No.
Jak wyjść, że teraz na Świętokrzyskiej.
wie. Ka- ka- na Świętokrzyskiej tragedia.
No.
To dramat.
Ja, ja też nie wiem nigdy, jak wyjść. Zawsze wchodzę w złym wyjście i muszę jakby wracać się górą.
No.
Za każdym razem.
Dlatego to jest bardziej przerażające niż sama linia metra.
Czasami jak wracałem kiedyś, teraz już nie, ale kiedyś wracałem na metro Wilanowska, to zawsze sobie obliczałem w głowie. Dobra, wracam z centrum, wszedłem na Wilanowską, jak jechałem w tą stronę, to teraz muszę przyjechać i wysiąść w prawą stronę, że... Dobra, okej.
A wszyscy zastanawiali się, czy medytujesz, czy kierujesz tym pociągiem.
Okay. <laughs>
<laughs> Umysłem. A, czy na pewno? Bo dla tych, którzy nas słuchają i nie oglądają nas, Paweł właśnie złapał się za skroń dwoma palcami i kierował umysłem tym pociągiem.
Jak magneto.
Właśnie, tak, dokładnie.
A teraz wszyscy giniemy.
Ty zawsze myślisz negatywnie. Zawsze. Dobrze, nie zgadniecie, co wylosowałem. Powiatowy Inspektor Nadzoru Budowlanego. Jeden z organów pierwszej instancji oznacza to, że do kompetencji Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego należą wszystkie sprawy z zakresu nadzoru budowlanego, które nie zostały w przepisach wyraźnie zastrzeżone do kompetencji innych organów.
Ale się ucieszył.
Obowiązuje, no, żebyście wiedzieli, obowiązuje
Jezu, jak, wy, jak wylosuję żel beton, to jeszcze bardziej się ucieszę.
On, po, on tyle lat studiował tylko dla tego jednego momentu.
Obowiązuje tak zwane domniemanie kompetencji Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego. Jeżeli przepisy prawa budowlanego nie wskazują wyraźnie do kompetencji, którego organu należy dana czynność z zakresu nadzoru budowlanego, to oznacza, że należy ona właśnie do kompetencji Powiatowego Inspektora Nadzoru.
O! To jest fajne.
Wyłączyłem się, przepraszam.
Nie, no to
Przychodzi taki, taki na budowę i tak, a tu pana Janka trzeba klepnąć pośladek. Przepisy nie mówią, kto powinien to zrobić. To do mnie mówię, że ja klepnę pana w pośladek.
organem wyższego stopnia w stosunku do Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego jest Wojewódzki Inspektor Nadzoru Budowlanego.
A, nie wiedziałem, że oni mają instancje, jak sądy.
Tak, są tak.
Pierwszej, drugiej instancji.
Bo to w zależności od tego...
I co? I...
I już tak go klepie, przychodzi ten wojewódzki, łapie go za rękę. Ja klepnę pana Janka w pośladek.
A to przepraszam, przepraszam, nie wiedziałem, że tutaj pan jest.
No bo to zależy, czego dotyczy inwestycja. W sensie, jeśli ma wyższą rangę.
A nie, bo teraz się zastanawiałem, czy na przykład druga instancja może skasować decyzję pierwszej instancji tego y, nadzory, nadzorcy budowlanego.
To jest bardzo dobre pytanie, ale podejrzewam, że tak. To, to jest raczej logiczne. Wydaje mi się, że tak. No.
Ciekawe, ciekawe bardzo.
Ale pewnie
Nie, nie miałem, absolutnie nie miałem pojęcia, że takie coś w ogóle jest.
jest, jest. No na przykład jak yy, na przykład budowa dróg jakichś krajowych, no to yy, do wio- czy do WIOŚ-u, w, w, Wojewódzki Inspektor, a nie, nie WIOŚ, nie ochrony, tylko do Wojewódzkiego Inspektoratu Nadzoru Budowlanego, do WIN, WIN-B U, WIN-B U.
Mhm.
No. Yy, Powiatowy Inspektor Nadzoru Budowlanego wykonuje swoje zadania przy pomocy Powiatowego Inspektoratu Nadzoru Budowlanego. Koniec. Zadowoleni? Cieszycie się? Ja się cieszę, że takie wylosowałem.
Ty chyba się najbardziej właśnie cieszyłeś.
Tak. Yy,
Jakby ktoś nie wiedział jeszcze, Janek oczywiście skończył y, budownictwo na Wojskowej Akademii... Med- nie, Wojskowej.
tak, medycznej,
Technicznej. Na
Technicznej,
medycznej.
medycznej.
Na, medy...
Przepraszam.
<laughs> Na medycznej. I y...
Dlatego dla niego cegłówki, beton nie mają żadnych tajemnic.
<laughs>
Żadnych.
stukam, stukam każdą.
Tak.
O Jezu, tak, o Jezu! Jak ludzi, ludzie chodzą do Biedronki i macają owoce, żeby sprawdzić, czy są dojrzałe, to Janek tak z cegłówkami robi w sklepach.
Obstukuję każdą. Tak, to ja... Ej, ja autentycznie miałem tak, że e, na pierwszych zajęciach, na jednych, na pierwszym roku miałem coś takiego jak materiały budowlane. No i tam coś takiego jak materiałoznawstwo.
Jak w amerykańskich filmach dostają lalkę na zajęciach z wychowania seksualnego, żeby zajmować się lalką i nauczyć się, jak zajmować się dzieckiem. Janek dostał cegłówkę i przez tydzień musiał się nią zajmować. Dziękuję.
Proszę bardzo.
To było tak, że obstukiwał jakąś cegłę i mówił, o, ta ma tutaj defekt. Słyszycie, coś takiego, nie?
Że, i rzeczywiście można było słyszy, słyszeć różnicę?
To jest fajne. Głównie w wyglądzie widzisz to na, w cegle na przykład. Jest coś takiego jak ma...
Pęknięta w pół jest.
<laughs> Przychodzi wykładowca, trzyma cegłówkę, tylko że w dwóch rękach, tak po prostu na pół przydzieloną. Powiedzą mi państwo, co jest z nią nie tak.
Tak było, ty się teraz śmiejesz. Autentycznie tak jest. Dlaczego na przykład pękła? I masz w przekroju, widzisz, że w środku było coś takiego jak margiel. Jeśli dobrze pamiętam, tak, to jest margiel. Sprawdzę.
Jakieś bąbelki powietrza, czy coś ten deseń?
Margiel to jest C A C O, to jest wapń, coś, skład, nie pamiętam, coś z wapniem i to powoduje, że po prostu to jest słabszy punkt w cegle.
To co? I co? I że źle została wymieniona ta...
To odpryski. No po prostu no, to źle, źle wykonana jest.
Znaczy wymieszana.
Bo tak, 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 to jest źle wykonany materiał, to się zdarza. No, trzeba po prostu wiedzieć, jak to rozpoznawać, tak?
Chwila, cegły się robi... Z czego? Gliny?
Mm.
Coś z gliną?
Nie wiem.
I się wypala je potem, tak? To rozumiem, że ta, ta glina jakoś źle została wymieszana, że zostało dużo wapnia w jednym miejscu i dlatego pękła ta cegła. Bam! Mogę być budowniczym. Przepraszam, że krzyknąłem.
Tak, zgadza się.
<laughs> Krzysiowi uszy eksplodowały.
Yy, wylosowałem,
Już go nie nakręcaj, już starczy cegieł. Musiał usiąść na zaliczenie na cegle, starczy mu.
<laughs> Jezu, wyobrażam sobie Janka na wykładach właśnie o budownictwie, cegłach, żelbetonie i próbuje ukryć erekcję cały czas, jak słucha o tym. <laughs> Przepraszamy cię, Janek.
A dzisiaj porozmawiamy o betonie C dwadzieścia. Ding!
Nie, panie profesorze, już czytuję, proszę, nie! <laughs> Janek też się śmieje, ale jest taki, widać, zdenerwowany po twarzy.
No, na ćwiczeniach pan, pan Kępa tutaj zamiesza ten beton. Jarę, jarę.
ale nie ma mieszadła. Ma pan, ma pan, <laughs> widzę.
O Boże.
I on tak nagle <laughs> przez tam wiertarką tak wkłada rękę po łokieć.
Tak.
Mm.
Jezu, ja, jaka ciepła, Boże.
Jak już spróbował tak z palców, to już było pojęte.
To było pierwsze, jak zasmakował. Od tego czasu chodził po budynkach w stanie surowym i lizał ściany. Przepraszamy, Jarek, kończymy już.
No to, kończ, no, to kończymy.
Wystarczy.
On wiecznie się kładł w fundamentach pod gruszką. Zalewajcie mnie.
Chcę umrzeć.
Stanę się jednością z tym budynkiem.
To jak w horrorach, że budynek ży- żyje, że opętany budynek, który się rusza, to Janek by był takim budynkiem w stanie surowym.
Na urodziny kupimy ci gruchę betonu.
Będziesz mógł wylać gdziekolwiek zechcesz, Janek, gdziekolwiek.
No. Dobra, już.
Ech. To by było na tyle. Dziękujemy. To był program Kopiuj Wklej.
Jeszcze jeden artykuł.
Nie, już wylosowałem. Nie ma czego. Nie ma.
Jest, jeszcze jeden. osiemnaście minut mamy. Uff. On się teraz boi, bo trafił coś z betonem. <laughs> I nas to zabije.
Nie.
On żyje w strachu.
W sumie to nie wiem, jak to przeczytać, bo jest zabawniejsza wersja i ta mniej zabawna. Z Jeb Hensarling. Hensarling.
Jeff?
Jeb.
To jest imię?
Tak. Jeb Hans Sarling. Urodzony dwudziestego dziewiątego maja pięćdziesiątego siódmego roku, amerykański polityk, członek Partii Republikańskiej i kongresmen ze stanu Teksas od roku dwa tysiące trzeciego. Koniec.
No to mamy jeszcze na jeszcze jeden artykuł miejsca.
<laughs> Ale też to jest tylko jeden.
<clears throat> Straciłem głos. <clears throat> O Jezu.
Ojej, no to teraz...
To mógł być najlepszy mój <clears throat> dzień w tym roku.
To teraz, no to... Fogg Muzeum.
Fok muzeum.
Folk?
A, folk.
Muzeum Sztuki w Cambridge w stanie Massachusetts.
Czy fok?
Nie wiem.
Jakie muzeum?
Fog.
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 Mgły?
Jak mgła, tylko dwa G jest.
Okej.
Nie, py- nie pytają o twoje imię, walcząc z ciemnym cieniem mgły. <laughs>
Założone w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku razem z dwoma innymi muzeami, Bush Reisinger Museum i Arthur M. Sackler Museum. Tworzy zespół muzeów Uniwersytetu Harvarda, znany jako Harvard Art Museum. Jego najstarszym muzeum, jest najstarszym muzeum sztuki Uniwersytetu Harvarda. Posiada w swoich zbiorach dzieła sztuki europejskiej i amerykańskiej, począwszy od średniowiecza do współczesności. W osiemdziesiątym szóstym roku budynek muzeum, wówczas jako Fogg Art Museum.
Zaraz, od średniowiecza, w Ameryce.
Tak.
Czy jako datę końca średniowiecza nie uznaje się odkrycia Ameryki?
No.
No.
tysiąc czterysta dziewięćdziesiąty drugi, tak.
To co one mają? Mają pustą, pustą szklat, ten, wiesz, takie miejsce szkla, puste?
Znaczy,
Sprowadzili, no, wiesz.
może chodzi o... Może za średniowiecze zalicza się wytwory tych plemion, które żyły tam? Przed przybyciem jeszcze kolonizatorów?
Może właśnie ta związana z kolonizacją rzeczy?
A, a może z kolonizacją rzeczywiście. Pierwsi te... Jak to się... Pioni, pioneers.
Pi- pionierzy.
Pionierzy.
Pionierzy. W osiemdziesiątym szóstym roku budynek muzeum, zaprojektowany y, przez biuro architektoniczne Coolidge, Shepley, Bonfich and Abbott, został wpisany na listę National Register of Historic Places pod numerem hashtag osiem sześć zero zero jeden dwa osiem dwa. Zadzwoń. To tak, jeśli chcesz...
Jest zdjęcie?
Jest zdjęcie. Tak, jest zdjęcie.
Zastanawiam się, co się znajduje w ich zbiorach naprawdę, bo teraz mnie to tak ciekawi, że to, co Krzysiu powiedział, ma sens jak najbardziej.
Jest trochę o zbiorach i jest historia ogólnie całego muzeum. Nie wiem, czy chcecie, to jest troszeczkę, troszeczkę jest tego czytania.
Fog Museum?
E, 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 nie tam wpisuj, nie wpisuj, e, e.
Jest dużo czytania.
A, bo to jest długi artykuł.
Tak.
A to powiedz coś o zbiorach.
Kliknij w zbiory ich.
Muzeum posiada w swoich zbiorach dzieła sztuki europejskiej i amerykańskiej, malarstwo, grafika, rysunki, rzeźba, fotografia, rzemiosło dekoracyjne, począwszy od średniowiecza do współczesności.
A, europejskiej też, no to już...
Dział sztuki amerykańskiej w muzeum obejmuje Harvard University Portrait Collection, na które składa się tysiąc dwieście obrazów, rysunków i rzeźb, znajdujących się w różnych miejscach uniwersyteckiego kampusu. W zbiorach znajdują się prace tak znanych artystów jak John Singer Sargent, George O'Keeffe i John Singleton Copley. Maurice Wharton Collection. Wiele znanych arcydzieł francuskich, impresjonistów i postimpresjonistów.
Czy to nie jest po prostu amerykańska sztuka tylko, więc zagadka rozwiązana.
Hmm.
Sprowadzili sobie. Czy wy też macie doświadczenia z muzeami? Nawet jak jestem teraz bardziej świadom. Idę do jakiegoś muzeum.
Oh, you, you walk, boy, you walk.
Wow. Też macie tak, że muzea to są najgorsze przeżycia w życiu?
Ja kocham muzea akurat.
Wszystkie muzea są zajebiście nudne. Ja pamiętam, jak ostatnio z Jankiem byliśmy w muzeum jakiegoś zamku. Pamiętasz? Jak byliśmy w Poznaniu?
O Boże, tam w Kórniku!
Nie.
W, był zamek w Kórniku.
Tak. Jest takie to było złe doświadczenie.
Ale bo to było takie lokalne muzeum.
Ale to ogółem stara, zawsze jest to samo. Stara zbroja, obraz.
Wiesz co, ale jest lekkie... Ja na przykład taką najfajniejsze muzeum, w którym byłem.
Ej, ale po cztery złote za bilecik potrącone.
piętnaście?
O Jezu, bo
piętnaście, no.
Tam było jakieś strasznie drogo.
to musiało być, to, to, to nie mogło być małe muzeum chyba, nie?
Nie, kwestia tego, że jak pojechałem do Wiednia i w Wiedniu byłem i widziałem na przykład obrazy Picassa, Moneta, te najpopularniejsze, o których widziałeś w podręcznikach szkolnych, to naprawdę robiło, nie, dla mnie to robiło wrażenie i byłem zaciekawiony, chciałem je zobaczyć z bliska.
Mhm.
E, ale na przykład takie muzeum, tak jak mówisz, przytoczyłeś to w zamku w Kórniku, no to to było, to, to była tragedia.
Ale na przykład Muzeum Narodowe. Tak idziesz, tak patrzysz, o to jest jeden popularny.
A czy Muzeum Narodowe ma tą główną kolekcję, która nie zmieniła się od, od
No
Jezu, tak.
czasu, kiedy byliśmy w podstawówce?
i ma te dodatkowe kolekcje, tak.
Tak, ale za te dodatkowe trzeba płacić za wejście dodatkowo.
A na te, a na te dodatkowe są, no, no trzeba, no bo to jest, no, no, no zgadza się, tak, dodatkowo, no tak, ale
Dodatkowa kolekcja, która zarabia na siebie, no.
To są takie ten, sezonowe.
Yy, fajne były. Chyba byłem w Krakowie, a nie w... Nie, w Krakowie było Focusaj.
Ja generalnie uwielbiam muzea na przykład i w Narodowym chyba już ze dwadzieścia razy byłem.
Ry, drzeworyty wszystkie. To było fajne, bardzo mi się podobało.
Ale szczerze bardziej od Narodowego, bo tej głównej wystawy jednak wolę Muzeum Wojska Polskiego, które jest obok Narodowego.
Bardzo fajnie.
Znaczy w jednym budynku.
To już, to już jest w ogóle typ muzeów, który nie lubię, bo tak stara broń, stary samolot. Na przykład do Zachęty mi się
Nie, najgorsze
Znaczy,
zdarzało chodzić, bo tam się często zmieniają rzeczy.
to są...
mnie bardzo ciekawi ten okres, właśnie <clears throat> druga wojna światowa, pierwsza wojna światowa, plus ja średniowiecze nie, nie lubię, zwyczajnie średniowiecze nie lubię, ale bardzo lubię starożytność i właśnie pierwsza, druga wojna światowa.
Tak. Ale te muzea takie...
To są ciekawe okresy dla mnie bardzo.
Tak, te, te muzea na przykład nad morzem są, że e, sztuki wojennej, Muzeum Sztuki Wojennej.
Dwa czołgi.
Przywiozą, przywiozą nawet nie czołgi, wezmą, wytną drzewo, to jest taran ze średniowiecza, takim kiedyś burzyli bramy. Wiesz, no to tak to jest straszne.
Albo jak ze szkołą jeździliśmy do tych takich starych wsi, takich jakby, jak tam były takie
Skanseny?
Muzeum Wsi, Muzeum Wsi Radomskiej.
skanseny. I masz takie, o mój Boże, zabijcie mnie.
Muzeum Wsi Mazowieckiej, tak.
Jedyne, co wyniosłem z takich skansenów z wycieczek szkolnych właśnie, to pamiętam to, że były progi bardzo nisko i że ludzie kiedyś byli mniej, niżsi. To, to tyle.
E,
Myślałem, że powiesz, że wyniosłeś coś po prostu.
A, no to szafkę.
a to, to, to powiem legendarną historię na temat e, jakiegoś kolesia, który był u nas w szkole.
<laughs>
Wy go znacie, nie będę mówił e, imienia i nazwiska. Pytał się pa, pani, chyba twojej wychowawczyni, e, z gimnazjum. Pojechali się do wsi, wsi radomskiej, nie wiem, czy do skansenu. Proszę pani, do czego jest ten garnek? No, do tego to się kiedyś ludzie łamali.
<laughs>
<laughs> Autentycznie. No.
Jak to trzeba być mało bystrym, żeby się nie kapnąć, o co chodzi z garnkiem pod, pod, pod łóżkiem.
Wiesz, to kiedyś... Pff, no nie wiem, no wydaje mi się, że dziecko mogło tego nie wiedzieć. Wydaje mi się, że nie ma co oceniać.
Ale ja, wyobraź sobie, że jesteś nauczycielem i masz takie, no wody sobie na noc nalewali, żeby napić się w nocy, jak im się pić chce. I poczekać.
Pani od historii z liceum opowiadała kiedyś, że w czasach, to wiktoriańskie były, wiktoriańskie, jak były takie piękne dwory w Wielkiej Brytanii i kobiety, to były te czasy, gdy miały kobiety takie ogromne suknie na stelażach.
Mhm.
Tak.
Takie przeogromne. To opowiadała nam, że jak były takie imprezki u arystokracji, to mężczyźni nie mieli z tym problemu, że gdzieś pójść w krzaki i zrobić siusiu, tak, generalnie. Ale kobiety z tymi stelażami, to wyglądało tak, że one po prostu chodziły gdzieś w róg jakiegoś specjalnego pokoju i na stojąco <laughs> robiły siusiu, będąc w tej sukni i po prostu odchodziły. I potem jakiś tam służący to sprzątał, zmywał z podłogi.
Wow, to...
Bo one nie, nie były w stanie z tym stelażem.
Genialne! Dlaczego my już tak nie robimy? Czemu się cofamy w rozwoju?
Po prostu nie, gdzieś masz róg pokoju, do którego idziesz i sikasz. I, i tyle.
Jesus!
<laughs> Bo z tym stelażem oczywiście nie można było usiąść, nie można było go zdjąć i tak dalej.
A jak te historie z tam właśnie takiego bardziej starożytności, że mieli wielkie imprezy, jak to się nazywa, wielkie uczty. Jak już, jak już się najedli, to wymiotowali, jedli dalej.
Orgie.
Ja miałem takie I Q sto sześćdziesiąt!
Dlaczego nie żyjemy w takich czasach, co?
Niekończąca się je, je ten, wesele.
Łaźnie w Grecji.
Gdzie tam mężczyźni sobie leżeli nago z winogronami, elo.
Ale słyszałeś tę historię, że mieli takie szczotki do podcierania się, których używali po sobie nawzajem.
To jest subtel...
A to nie słyszałem o tym.
Okej.
Yy, że tymi krzakami się napierdzielali w łaźniach, w saunach.
Uuu!
Bo to na, na krążenie dobrze wpływało.
Jeez.
Ja pierniczek mnie to...
Subtelnie.
O!
Mm.
O. Ale przecież jeszcze ten, Skandynawowie mają takie, więc możemy się przejechać.
Oj, to racja, przecież oczywiście, że tak.
Fińskie, to się łaźnie fińskie, tak nazywa? Nie, nie.
Z tymi takimi krzaczkami, co się biją nimi.
Tylko wydaje mi się, że przy takim prawdziwym Finie to by było mi wstyd.
To...
Jak to się nazywa?
<laughs> Dla, w sensie, sam, sam, same te łaźnie mi się wydają strasznie epickie. Cool. W sensie, że w, w czasach starożytno, starożytnych, parę tysięcy lat temu,
Ty byłeś w Korei w takiej łaźni.
to tak byłem. Obecnie, tak, w saunie takiej.
A to nie było no. takie, że jak tam, żeby tam były masaże, no i mieli te właśnie olbrzymie z masażami, jakimiś tam olejkami się polewali, coś tam.
Tak, właśnie mnie, ja podziwiam to niesamowicie. Dla mnie to nie, nie mieści mi się w głowie, że oni mieli już jakby całe, wiecie, system rur, odprowadzania tej wody, podgrzewania jej zbudowany. Po prostu, what the fuck?
I, w...
Parę tysięcy lat temu, nie?
I wystarczyło do tego jednego, jednego kurwa wynalazku w historii ludzkości. Jednego. Niewolnictwa. To jest wszystko, czego potrzebowali, żeby tak sobie leżeć i dobrze żyć. Co za czasy, co nie?
Nie, nie ważne.
Dlatego Grecy mieli filozofów i te wszystkie takie te, bo ktoś za nich napierdalał.
<laughs>
Potrzebuję robotów.
Potrzebujemy robotów. Albo ewentualnie... <laughs> Nieważne. Dzięki wielkie za oglądanie lub słuchanie dzisiejszego programu Kopiuj Wklej.
Czekałem, jak pociągnię ten temat.